Witajcie, ja już po spacerku. Wpadłam na kawkę z wami. Jakie miałam szczęście, dopiero wróciłam ze sklepu, a tu deszczyk nie spotkał mnie po drodze. Ależ fajnie, pada. Zrobiło się chłodniej, co prawda. No ale tak to u nas jest w naszym klimacie, że po deszczu zawsze jakieś jest ochłodzenie. Ale pada, no super. Tak równiutko. Od razu inne powietrze, takie rześkie. Dzisiejsze zakupy z Biedronki. Też takie delikatne. Przede wszystkim pasata, bo mam produkty na zupę pomidorową, no i musi być, bo już chodzi za mną, że tak powiem. A tu takie zmywaki kuchenne, ściereczki, worki na śmieci, takie normalne rzeczy. Truskawka polska, pomidory malinowe były po trzy z groszami. Ogórki trzymają się w cenie. W każdym razie za te wszystkie zakupy zapłaciłam pięćdziesiąt złotych. No, było jeszcze pieczywo, ale wyłożyłam już pieczywo. Także tak wyglądają dzisiejsze skromne zakupy. Wolę iść w piątek, bo w sobotę jest pełno ludzi, ale i dzisiaj było pełno ludzi. W ogóle w Biedronce już któryś dzień jestem z kolei, nie ma ziemniaków. To by trzeba było o szóstej iść, żeby ziemniaki w Biedronce <laughs> kupić, co się dzieje. Będę musiała pójść pewnie do warzywniaka. Dzisiaj szybki obiad. Sałata przygotowana, posolona. Ziemniaki już obrane są, zaraz będę gotować. No i tu takie pałki z kurczaka przygotowane do smażenia. Tutaj natka pietruszki, bo będą podsmażone, później podleję wodą i, i, i będzie taki sos pietruszkowy. Bardzo lubię, uwielbiam. Udka się smażą. Teraz je podleję wodą ciepłą. Udka w pietruszkowym sosie gotowe. No uwielbiam, coś wspaniałego, smakowite. No i obiad gotowy. Jeszcze paruje, więc muszę inaczej nagrywać, żeby para mi nie przeszkadzała. Smaczny, apetyczny. Te pałki z kurczaka raczej są gotowane, duszone, bo one tylko były leciutko obsmażone z dwóch stron i podlane wodą i tak po prostu się udusiły. Są lekko strawne, delikatne. Także idę zajadać.
Życie Róży. Tekst Maria. Róża w miarę szybko dotarła na miejsce. Staś oczekiwał przy furtce i szarmancko zapraszał do siebie. Ogród skąpany w promieniach słonecznych przywitał ją znajomymi zapachami i śpiewem ptaków. Odetchnęła głęboko. To był jej relaks. Tu wypoczywała i ładowała swoje wyczerpane siły. Bez skrępowania, a nawet z ochotą usiadła na dębowej ławeczce i uśmiechnęła się. Staś odwzajemnił uśmiech i zapytał: a może lody? Lody tu w ogrodzie? Zapytała z przyjemnością. Wiesz, to są mojego pomysłu, odpowiedział Staś. To znaczy jakie? Zapytywała się zaciekawiona. Zamrożony jogurt waniliowy. Tak często robię. O, znakomity pomysł. Zamrożony jogurt smakował jak mus. Tym bardziej, że Róża dodała na wierzch parę świeżych truskawek, które były wyłożone na dębowym stole. Apetyczny, chłodzący, przede wszystkim dietetyczny deser, powiedziała. Dieta? Tobie niepotrzebna, odpowiedział Staś. Być może, ale cukry nieraz szaleją i ich poziomy zmuszają mnie do zachowania ostrożności w tym temacie. Tak, tak, cukrzyca to zmora dwudziestego pierwszego wieku, powiedział Staś. A nadciśnienie było zmorą dwudziestego wieku, czyli chorobą społeczną, odpowiedziała Róża. I w jednej chwili prawie równocześnie wybuchnęli śmiechem. Ojej, powiedziała Róża, bo robi nam się tutaj przychodnia ogrodowa. Gabinet pod tytułem Co komu dolega. Tak, odpowiedział Staś, nie dajmy się zwariować. Fakt, choroba i choroby to ludzka rzecz, ale niech nie, nie dominują w naszym życiu. Wystarczy, że są, odpowiedziała Róża. Jak myślisz, czy można zmienić swoje życie pod czyimś wpływem? Zapytał Staś, zmieniając temat. To zależy, co rozumiesz w tej kwestii. Jak zmienić, odpowiedziała. Ciąg dalszy nastąpi. No właśnie. I co Staś myślał, zadając takie pytanie, czy można zmienić świat, życie pod czyimś wpływem? I co odpowie Róża? Bardzo ciekawi mnie. Może ktoś dopisze dalszą część. Serdecznie zapraszam.
Co?